Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś będzie opis zbiornika. Zaczniemy od sprzętu. Akwarium mam, tak jak już mówiłem wcześniej, z panelem filtracyjnym. Wymiary 60, 40 na 35, cena 250 zł. Są plusy, są minusy takiego rozwiązania, o tym innym razem. Belka oświetleniowa T5 4 x 24 W z firmy Odyssea, cena 250 zł. Świetlówki mam dwie aktyniki, jedną Coral Plus i retrofita Aquael LEDową. Pompa obiegowa jest z firmy Eheim, niestety parametrów nie pamiętam. Zobaczcie, cyrkulator zwykły Chińczyk, najtańszy. Odpieniacz resun SK-300, cena dokładnie 99 zł. Tutaj zaokrągliłem. U mnie radzi sobie dobrze. Ja mam zbiornik nieobciążony, mam dwa błazenki, jedną rybę, parę korali i w sumie to tyle. Automatyczna dolewka Aquatrend. No, chyba najdroższa rzecz w moim akwarium. O tym, czy to jest to dolewka dobra, no można zobaczyć na wszystkich filmikach na YouTubie, praktycznie każdy zachwala. Ja również polecam. Tutaj jest euohylia, którą sobie niedawno kupiłem, ale to nie o tym filmik. Biologia i reszta. Skałę kupiłem w znanym sklepie E-Rybka, 5 kg. Pukałem ją w wiadrze 20-litrowym z tym piaskiem. To sobie leżało, cyrkulator to opukiwał. Chyba 2 tygodnie to sobie leżało i się pukało. Biologia ogólnie, na przykład jeśli chodzi o... No praktycznie wszystko jest z firmy Seachem. Zainspirowany szopensshrimpsem. Kiedyś miał praktycznie wszystko na tym. Ja również postanowiłem tak założyć akwarium. Absorbery, phosguard, purigen. Matrix, tak jak był wcześniej, jest w worku, takiej siatce w panelu sobie leży. Chyba się sprawdza dobrze. Akwarium prowadzę na soli z naszej rodzimej polskiej firmy. Probiotic Leaf Salt, AF Vitality. I tak się to kręci. No co tu będę dużo, dużo mówił. Sprzęt już poznaliście. Jakie mam korale, jakie mam zwierzęta. To pewnie zauważyliście. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do subskrypcji i oglądania innych odcinków. Na razie.